Ogólnie jest to mapa Escape Room, stworzona przez jednego zagranicznego youtubera, do którego macie link w opisie. Do mapy również to macie link w opisie. Mapa to jest jeden wielki labirynt, w którym ukryte są cztery klucze, które trzeba na koniec włożyć do specjalnych otworów, aby wydostać się i otworzyć główne wyjście. Dlatego ja, iż jestem bardzo inteligentnym osobnikiem, postanowiłem podjąć się tego wyzwania, a sami zobaczycie, jak poszło i serdecznie naprawdę polecam zostawienie łapki w górę i subskrypcji też. I oglądajcie do końca. Zanim zapuściłem się w głąb labiryntu, najpierw chciałem pójść spać, aby powiększyć swoje szanse na przeżycie, gdyż w nocy krążą tutaj creakingi, czyli nowe moby zaimplementowane w wersji jeden kropka dwadzieścia kropka cztery. A ci, co nie znają ich funkcjonalności, zaraz się przekonają, jak one działają. Dobra, weźmiemy sobie... <clears throat> Ej, nie! Jest noc dalej. Czy tutaj nie działa noc? No i tak, właśnie to chciałem wam przed chwilą przekazać. No i tych z... piszę. Dobra, może sobie przeczytamy tą notatkę. Notatkę. So, I don't know how... O właśnie, I... Mimo to nie marnowałem czasu i postanowiłem zapuścić się w końcu w ten labirynt i znaleźć coś pożytecznego. I kurde, nie myliłem się, bo od razu znalazłem przedmiot, którym mogę rozwalać dzbanki, w których tak czy tak nie było nic pożytecznego jak na razie. Tutaj? A tu też nic. Trochę lipa. Bo tych creakingów też... O! Kolejna. Jakaś kartka. Ja się boję, że taki creaking mi na ryj leci. Bardzo się tego boję. O kurde. O kurde. O! Ja pierdzie.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że ja kompletnie nie wiedziałem, jak i co mam zrobić w tym labiryncie, aby się wydostać.
Wiesz co? Ja na razie to się schowam.
Dlatego postanowiłem się trochę po- porozglądać.
O, jest. Uuu.
No to ciekawie. Dobra, mniej więcej muszę ogarnąć, jak mam stąd wyjść. Bo to jest mega, mega... To będzie mega pomocne ogólnie. Ym... Tam jakieś drzewo w ogóle jest.
Te drzewo to był mój pierwszy cel, do którego postanowiłem się dostać. Powiedzmy, że oszczędzę wam pół godziny zastanawiania się, jak mam się dostać do tego drzewa. I po prostu
To drzewo jest tutaj. Więc chyba poszedłem w złym kierunku jednak. Skrzynka! O kurde.
pierwszą przeszkodą, którą miałem pokonać, był to parkour, który jest moją piętą Achillesa, jak chodzi o tryby w Minecrafcie.
Myślę, że ja tu zdechnę. Bo takie malutkie, jak to mam skoczyć na to? Parkour mam potem zrobić? Ja pierdzielę, a... Mój skill to dopiero chyba nie odpowiada. Chyba że to tam tutaj. Nie, bo to nie mogę, bo to jest adventure. Chyba że to do game moda dam. <laughs> Nie no dobra.
Dla bezpieczeństwa wyrzuciłem sobie kość, którą mogłem zbierać sobie przedmioty z tych dzbanków, bo tam na dół bym się już nie dostał, więc praktycznie przepadłaby ta kość.
Pewnie powinno mi zniknąć, jak to szybko się wrócę i to jakby zabiorę, bo tam już nie wskoczę, tam już amen totalny. Dobra. Jeden. O! Ja mam ustawiony keep inventory.
Chciałbym podkreślić naprawdę, że ja nie załączałem do Keep Inventory i jest automatycznie wprowadzony do mapki, po prostu ja o tym nie wiedziałem.
Start. O kurde, bo się trochę zgubiłem, wiecie, jakby. Trochę się zgubiłem. Dobra, tutaj. I miałem iść. Druga próba. A. Tak pomatwa... Pomak... Pomatła... To jest tak pomatłane tutaj wszystko. O! Nie! Myślę, że możemy tutaj zeskoczyć od razu. O! Aha, dobra. Ej, nie no, wyza... O dobra, tak, mogę z nich zdechnąć od razu, dobra. To, to się muszę sam zabić.
Oto takim sposobem zginęło mi się jeszcze parę razy.
Optymizm. A, dobra. Cztery. Pięć! Sam... Uderzyłem się w coś.
Po kilkunastu próbach w końcu udało mi się zebrać mój pierwszy klucz.
To górna, tutaj. A skoczyłem tutaj i się obiłem o to po prostu. To muszę tak z kąta tutaj skoczyć. O! Idealnie! I teraz? Dobra, mamy klucz.
I nie wiem, czy to jest do wyjścia już klucz, czy to jeszcze, to jeszcze yy, do czegoś innego posłuży. I tu właśnie jest moment, w którym nie wiedziałem kompletnie, do czego będzie potrzebny mi ten klucz, bo używanie jednego klucza do całego wyjścia jeszcze przez taki łatwy sposób było dla mnie absurdalne, a nie wiedziałem, że będzie tak dobra mechanika wkładania kluczy, aż czterech do wyjścia. Więc najrozsądniejszą przeze mnie wymyśloną opcją było dostanie się do wyjścia i dowiedzenie się, w jaki sposób w ogóle mam stąd wyjść.
O nie! O, dobra, tak, tak, muszę zdechnąć, dobra.
Wróciłem do bazy, aby porozglądać się jeszcze trochę oraz zlokalizować wyjście. Było to akurat łatwe, ponieważ było z daleka widać ogrom światła. Szybko się domyśliłem, że to jest właśnie wyjście, dlatego obrałem ten, ten kierunek.
Więc to było tak. Do końca. O, dzień dobry. Dobra. Dzień dobry panu. Co tam za nim jest? Widzicie, widzicie to? Coś tam jest ogólnie. Ja mam przychodzić przez pajęczynę. Ciekawe, gdzie trafię teraz. O! Klucz! Kolejny klucz. Ej, teraz mam takie dziwne wrażenie, że, te, że ten klucz będzie coś po coś innego niż do wyjścia, bo jak oni się tak stakują, chyba że będzie więcej kluczy potrzebnych. O, a właśnie! Może będzie trzeba więcej jeszcze kluczy, kluczy odszukać, żeby, aby wyjść. Może będzie kilka zamków po prostu. Oj, to będzie źle, bo nawet nie wiem, ile potrzebuję tych kluczy. Więc ja bym się udał do tego wyjścia na razie. Wyruszymy w podróż do tego wyjścia. Dawało. Naszym kolejnym celem jest tutaj przedostać się do e, tamtego wyjścia, w którym najprawdopodobniej znajdę odpowiedź na to, co dalej. Jak pewnie mam stąd wyjść. Kwadrat. O! Kolejna. Ale to są same nici z tego wypadły. Światło widzę.
Po dziesięciu minutach szukania w końcu znalazłem miejsce, w którym miało to się wszystko skończyć.
To jest wyjście? O, zombiak. <laughs> O! Potrzebuję czterech kluczy. O. A to jakieś gówno po prostu. <laughs>
Po znalezieniu obydwu kluczy ruszyłem prędko po znalezieniu dwóch pozostałych, co okazało się być znacznie trudniejsze niż znalezienie dwóch pierwszych.
O! Czuję się obserwowany w tym momencie.
Rozwalając banki z myślą o tym, że pewnego razu z jednego z nich wyleci mi kolejny klucz, lecz mogę wam powiedzieć, że tak jednak nie było. A to, co musiałem zrobić, było naprawdę bardzo trudne.
Chodząc w kółko po labiryncie, w końcu znalazłem pomieszczenie, w którym mnie nie było, ale zwróciło moją uwagę. Był tam przycisk podłączony do jakiegoś mechanizmu, którego na samym początku nie umiałem rozszyfrować. Ej. Coś się przesuwa tutaj. O! A, zwykła, zwykła kość. Nie no, nie jestem w stanie. O! Kolejny róg.
Ten róg to był idealny opis mojego stanu psychicznego w tamtym momencie.
O, co się stało? A miałem wrażenie, że coś się otworzyło, jak zagrałem tym rogiem. Inaczej, całkiem inaczej. Wiecie, taki... taki bait. O, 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 co to jest?
Ej, czy to jest? A, dobra. Ja chyba wiem, wiem o co chodzi już z tym przyciskiem.
Nie wiem, czy to było specjalne, czy to nie było specjalne, ale przycisk zamykający przejście Creakingowi, który przed chwilą odnalazłem, był idealnie na tej samej ścianie, co przycisk, który nie wiedziałem, co on robi.
O!
Dlatego idąc drogą skojarzeń, doszedłem do wniosku, że ten przycisk również zamyka przejście Creakingom, ale z drugiej strony.
No i co? Zagadka rozwiązana. Ale nie tak do końca. A, wiem chyba po co jest to. <laughs> Po to, żeby to te notatki podbierać, bo żeby to nie zaśmiecało ekwipunku. Tędy chyba przechodziłem już wcześniej. To jest nasza baza. Proszę, żeby był dzień. <laughs> No jednak nie.
Wykorzystałem ten fakt, aby porozglądać się jeszcze po mapie i znaleźć jeszcze więcej podejrzanych miejsc. Na swoje nieszczęście żadnych właściwie takich nie znalazłem i musiałem na ciemno wchodzić do labiryntu i szukać na własną rękę.
Pewnie po drugiej stronie mapy gdzieś takie coś będzie.
Byłem strasznie zmęczony i mieszało mi się w głowie, bo nagrywałem to o późnej godzinie, dlatego przełożyłem sobie dalszą część nagrywki na kolejny dzień, aby na świeżo do tego wszystkiego podejść.
Dobra, na razie sobie zrobię stop.
Muszę przekazać wam naprawdę bardzo smutną rzecz, bo podczas montowania tej pierwszej części nie umiałem znaleźć tej drugiej, przynajmniej większości z niej, w której znalazłem trzeci klucz, lecz na spokojnie mam jeszcze fragmenty z końca rozgrywki, gdzie rozkminiam, jak znaleźć ostatni klucz. Po znalezieniu trzeciego klucza spędziłem kolejne, może nawet ponad pół godziny, aby znaleźć ten czwarty i ostatni klucz. Lecz nie miałem żadnego pomysłu na to, gdzie taki klucz mógłby się znajdować, bo przeczepałem naprawdę cały labirynt. Aż nie wpadłem na pomysł, aby wrócić do tego miejsca, bo od początku mi tutaj coś nie pasowało. Najgorsze jest to, że właśnie tutaj słyszę te creakingi.
A chciałem... No właśnie. O, ale ty jesteś szybki teraz. Dobra. O, o nie! No to lipka trochę. Po konfrontacji z Creakingami postanowiłem wrócić do bawienia się przyciskiem, aż nie odkryłem czegoś dziwnego. Coś się załączyło? To, to się załączyło? Czy mi się wydawało tylko? Jakieś światło. Czemu ja tu zombiaka słyszę gdzieś w ogóle? Coś się tutaj pojawiło, ale nie, nie wiem co dokładnie. Nie przyjrzałem się. Nie wiem. Co to było? Czy jak? Albo jakiś klucz? Ostatni nam został. Tak, to skrzynka w ogóle. Ja tego nie zauważyłem wcześniej. Ja pierdzielę. Od początku wiedziałem, że coś, coś grane tutaj w tym miejscu jest. No niech to się załączy. Nie, od czego to zależy? O, oj. Aha. Dodatkowo to jeszcze mi znika. No pięknie. Kurde, no prawie.
Po kilku próbach w końcu weszłem w posiadanie ostatniego klucza, który był potrzebny mi do opuszczenia tego labiryntu.
No way, co ja zrobiłem? Oszukałem trochę.
Mam taki pomysł, nie wiem, może to głupi pomysł, ale zrobimy tak, że jeżeli od tego momentu zginę, challenge się kończy. Trzeba jak najszybciej stąd wyjść. No way. Dobra, coś...
Tu już są tak zamknięte klucze. To jest otwarte. <gasps> Jezu! Daj mi to ułożyć. <gasps> Może być postać, to. O, ale zawał. Ale zawał, w ogóle dzień się zrobił. Ładnie to wygląda w dzień. Dobra, w sumie możemy już wchodzić tutaj.